No witam, witam. Pierwszy dzień zlotu, jedziemy w kierunku Wrocławia. Tak wygląda droga. Nic spektakularnego, ale jakoś to idzie. Jeszcze ujęcie na obwodnica 8. Dojechaliśmy na miejsce, ale nie kręciłem ja samego wjazdu, jak wjeżdżaliśmy. Także teraz mamy kartę. Wciskamy. Wchodzimy. Zapraszam, zapraszam. No i to jest nasz pokój. Włączamy oświetlenie. Tak to się prezentuje tutaj. Trochę zmniejszymy przysłonę, żeby było widać wszystko. Na szczęście na korytarzu było ciemno i musiałem podwyższyć ISO do 1600, ale teraz możemy je sobie zmniejszyć. Mamy stolik, telewizor. Tutaj wziąłem komputer, żeby specjalnie dla Was mieć jakąś relację z tego zlotu. Taką kartę z powiadomieniami, kluczyk, wodę, no i bagaże i samo łóżko. Do hotelu dojazd jest dosyć prosty, od drogi numer 329, tak? Czy 392?
329.
329 trzeba skręcić, jest tam drogowskaz z nazwą hotelu, czyli Zamek na Skale. No i co? Po przyjeździe zauważyłem już jakby budowanie z tych stoisk i rozkładanie sprzętu do wypożyczania, także myślę, że będzie co oglądać i testować. I teraz dalej się rozpakowuję. Na razie. Ok, co jeszcze warto wspomnieć, tak po przyjeździe to dostaliśmy takie identyfikatory. Ja tu napisałem sobie plus, którą to jest stroną? Plus jest jeszcze taki spis wszystkich wydarzeń na zlocie razem z godzinami.